No to jest mieszanka tych uczuć, mieszanka emocji, na pewno taka ta wdzięczność i radość i takie szczęście z tego, że jak się żegnać to w Krakowie przy okazji takiego pięknego turnieju. 12 lat, no to kawał życia. Ampfutbol dał mi bardzo dużo. Ja strasznie się cieszę, że mogłem grać z chłopakami, mieć tą przyjemność od podstaw ten Ampfutbol tworzyć z tymi wspaniałymi ludźmi. Sportowo, no co, jeszcze zostaje liga i atakujemy mistrza Polski i również Ligę Mistrzów. No i zostaję w sporcie, bo pracuję jako trener mentalny. Pracuję teraz z Czarnymi Sosnowiec, czyli to jest Ekstraliga Kobiet dwunożnych, więc tutaj ja chcę taką pracę kontynuować. Zostają juniorzy ampfutbolowi i praca z nimi, to też, więc cały czas ten sport był, jest i będzie, no bo ja sobie nie wyobrażam tego życia bez sportu. No Energa to jest ogromna marka, za tą Energą poszła energia. To jest duża marka i naprawdę wyjątkowi ludzie, ci, którzy byli z nami przy tych wszystkich projektach. Za to wsparcie, takie po prostu ludzkie, tak? Ich obecność, ich słowa, ich przytulas, więc to są cudowni ludzie. To też myślę, że mogę w imieniu całego zespołu powiedzieć, że no z tak dużym wsparciem dużo łatwiej jest też skupić się na pracy tej takiej boiskowej, tej sportowej, no i też łatwiej sięgać jest o to nasze sportowe marzenia.
Ciężko powiedzieć, czy to dla mnie power, czy jakieś tam delikatne obciążenie. Myślę, że na pewno też obciążenie, bo gdzieś te oczy bardziej zwrócone są na moją grę. W ostatnim czasie ciężko mi się skupić na mojej pracy, ale myślę, że gdzieś tam wykonuję ją dosyć dobrze po tej nagrodzie. Przyjdzie taki spokój i myślę, że gdzieś tam wróci stary dobry Olo.
Kto jest zwycięzcą? Polska! Kto? Polska! Kto? Polska, Polska, Polska! Dziękuję bardzo.